Maksym Kędzierski po pierwszym sparingu w tym sezonie. Pierwsze proste pytanie, jak w ogóle odczucia, e, jak się grało?
Dobrze, pierwsze sparingi właśnie mają to do siebie, że, że nie wszystko idzie po naszej myśli, jeszcze, jeszcze forma nie jest docelowa, ale na pewno cieszy fakt, że, że gdzieś powalczyliśmy z zespołem, który będzie grał w tegorocznej Plus Lidze. No i jak to mówię, pierwszy, me-, pierwszy mecz kontrolny, także, także myślę, że pozytywnie.
Te pierwsze tygodnie przygotowań i zwłaszcza te ciężary były uciążliwe, bo to, ten okres przygotowawczy ponoć jest takim okresem, którego wy najbardziej chyba nie lubicie w całym sezonie.
No tak, dla siatkarzy właśnie, właśnie to jest ciężki. Myślę, że nie tylko dla siatkarzy, ale ten właśnie okres przygotowawczy jest dosyć ciężki. Ja miałem tą przyjemność, że grałem w reprezentacji kadry, więc, więc moja przerwa nie była na tyle, na tyle duża, żeby też wchodzić na jakieś obciążenia na siłowni, ale, ale chłopaki na pewno gdzieś to odczuwają. Myślę, że my, jak i Będzin, gdzieś to, gdzieś to daje się we znaki.
Ostatni sezon w Plus Lidze, co zatem sprowadza cię tutaj z powrotem na, na zaplecze?
<laughs> No, przychodzi w życiu taki czas, że, że trzeba złapać doświadczenie. Myślę, że, że sporo się nauczyłem w Plus Lidze u boku tak dobrego libero, jakim jest Tales, także teraz czas na doświadczenie i, i na ogranie się.
Otrzymałeś może inne propozycje z elity po ostatnim sezonie?
Tak, myślę, że miałem kilka ciekawych ofert z, z Plus Ligi, jednak tak jak mówiłem, gdzieś postawiłem na, na zbieranie doświadczenia.
Czyli poza tym doświadczeniem, mówiąc wprost, ta, ta gra w, w pierwszym składzie jest najważniejsza na ten moment.
Myślę, różne są, są szkoły. Niektórzy wolą się uczyć gdzieś tam przy, przy, przy lepszych zawodnikach, inni gdzieś inną ścieżką idą i, i zbierają doświadczenie. Myślę, że to jest kwestia indywidualna. Ja, ja stwierdziłem, że dla mnie w tym roku najlepsze będzie złapać trochę doświadczenia, więc, więc na to postawiłem.